Wierszyk na Boże Narodzenie. W stratosferze, na rowerze i w helikopterze, z małymi elfami przy drewnianym sterze, a najlepiej to ulubionymi latającymi saniami będzie niedługo przemieszczał się Mikołaj między kominami. List do niego napisz, póki jeszcze pora, żeby zdążył włożyć prezent do wielkiego wora i pod twą choinką go zostawić, aby wielką radość ci sprawić. Pamiętaj jednak, że święta to nie tylko prezenty. To niestety często wszystkich domowników lamenty, bo sprzątania i innej pracy jest więcej, bo od nadmiaru gotowania jest w domu goręcej. Wszyscy domownicy chcą, aby święta były wyjątkowe. Kupują stroje i stroiki wystrzałowe. Polują na ryby w długich kolejkach, zapominając przy tym, że taka gonitwa to nastroju świątecznego złodziejka. Nie daj się w tym roku okraść z cudownej atmosfery, tylko po to, aby kupić w promocji dwa zbędne kaloryfery. Nie stawaj na rzęsach, żeby tylko się jak brylant w lombardzie zastawić. Nie stawaj jak ość w gardle, byle tylko na swoim postawić. Gdy się zdenerwujesz, odetchnij głęboko i policz do dziesięciu. Możesz też pomyśleć o wspaniałym srebrnej zbroi księciu. Posprzątaj ze stołu, jak rodzic cię prosi. Przecież tak naprawdę to nikt z nas bałaganu nie znosi. Ułóż równo swoje książki, gry i zabawki, aby Mikołaj od bałaganu nie dostał przedświątecznej czkawki. Nie kłóć się z bratem, siostrą, ani innymi domownikami. Zrób lepiej tak, aby dom pięknie pachniał smakowitymi piernikami. A jeśli pieczenie to nie jest twoja mocna strona, to z pewnością nie spadnie ci z głowy korona, jak rodzicom w innych obowiązkach pomożesz i dasz z siebie ile tylko dobra możesz. Może naucz się krótkiej kolendy albo ułóż sztućce w równe rzędy. Zetrzyj ściereczką drobne kurze albo zamieć wasze wspólne podwórze.
A gdy już na koniec wszyscy usiądziecie przy stole wigilijnym, ogrzejecie się świątecznym ciepłem rodzinnym, będziecie wdzięczni i bardzo dumni z siebie, że umiecie pomagać sobie w potrzebie. Spojrzycie w migocące pięknie lampki na choince, zatopicie zęby w słodkiej i soczystej mandarynce. Rozerwiecie na strzępy kolorowe prezentów opakowania i rozpoczniecie poruszający czas wspólnego kolędowania. Grudniowe święta to poza prezentami, porządkami, pierogami, kapustami, smażonymi w piecu rybami, historia narodzenia Jezusa, do którego trzej królowie przyszli dawno temu z darami. A teraz o tym zapominamy, owładnięci nieskończonymi zakupami. Może w tym roku zamiast pisać list do Mikołaja na trzy strony, sprawdzisz, dlaczego o północy w Wigilię w kościele biją wszystkie dzwony. Życzę wszystkim dobrych świąt.